Bolesławiec, ulica Pogodna, nazwa nieprzypadkowa. Proponuję Państwu na sprzedaż dom wolnostojący o powierzchni stu dwudziestu metrów kwadratowych. A teraz zapoznajmy się z tym wyjątkowym wnętrzem. Jesteśmy wewnątrz nieruchomości, a dokładnie w salonie. To nie jest zwykły salon, to scena, w której główną rolę gra światło i widok za oknem. Nowoczesna kuchnia, gdzie elegancja spotyka się z wygodą, stworzona do gotowania i do zachwycania. Stylowy przedpokój, gdzie detale w postaci sztukaterii podkreślają wyjątkowy charakter tego domu. Minimalizm i wygoda. Duży prysznic w eleganckiej oprawie, małe spa na co dzień. A teraz zabieram Cię w miejsce, gdzie natura zagląda do ogrodu. Przestrzeń do wypoczynku z leśnym tłem. Idealne miejsce do grilla, do spotkań ze znajomymi. Pierwsza sypialnia, miejsce, gdzie komfort spotyka się z intymnością, Twoja prywatna oaza snu. Kolejny pokój pełni rolę pokoju małej księżniczki. To pokój małego odkrywcy. Garaż w bryle budynku, w całej nieruchomości ogrzewanie podłogowe, a w każdym przeszkleniu rolety sterowane elektrycznie. Oczywiście jest możliwość sterowania również przez aplikację w telefonie. To nie tylko schowek na auto, to garaż z praktyczną zabudową, która zachwyca funkcjonalnością. W nieruchomości zastaniesz jeszcze dodatkową toaletę, pralnię i strych, ale tą całą resztę zaprezentuję Ci osobiście. Zapraszam Państwa do zapoznania się z pełną prezentacją i do omówienia z agentem, który prowadzi tą nieruchomość. Magdalena Paraciej, Paraciej Nieruchomości.